Dzień dobry wszystkim. Tym razem chciałbym się podzielić historią niezwiązaną z religią zupełnie. Z Katarzyną Skarbek. Moim zdaniem na jednym z największych bohaterów polskich, jaki, o jakiej ja słyszałem, to kobieta o niesamowitej odwadze. I jak ja przeczytałem, to niedawno przeczytałem tą historię, to, to dla mnie to się w głowie nie mieści. Babka była młoda, piękna, wysportowana, była łączniczką, była, pracowała w wywiadzie M I sześć, e, pracowała dla Anglików. Sama poprosiła, była jedyną pol-, polską ag-, pols-, kobietą pracującą w wywiadzie w czasie drugiej wojny światowej. E, po tym jak została przez Gestapo aresztowana, uciekła, e, została posłana do Francji, bo w Polsce była spalona. E, zakochała się, było tam trzech, e, innych oficerów M I sześć. W jednym z nich się zakochała, oni zostali aresztowani. To był rok czterdziesty czwarty, tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty i kiedy ona wiedziała, że oni są torturowani na posterunku Gestapo, poprosiła partyzantów, żeby ich odbili, ale partyzanci stwierdzili, że to niemożliwe, bo za moc, za bardzo jest pilnowany. Ona poszła do szefa Gestapo, do biura i powiedziała, że ona też jest angielską, e, agentką, że jest, e, córką Montgomery'ego i powiedziała, że wojna już za chwilę będzie skończona, że alianci za chwilę we Francji wylądują i że ten, e, oficer Gestapo, który jest dowódcą, e, będzie niedługo aresztowany i on będzie w takiej samej sytuacji jak oni teraz. I ona prosi go o natychmiastowe uwolnienie tych agentów. To trzeba mieć dopiero nieprawdopodobne nerwy. To trzeba być super bohaterem, żeby... I ja bym tego... <laughs> Ja, ja nie mam, nie byłbym w stanie wejść do Gestapo i powiedzieć, że ja też jestem agentem i za chwilę wiem, że mogą mnie rozstrzelać albo torturować, albo nie wiadomo co jeszcze zrobić. Z Niemcami nie było żartów w czasie drugiej wojny światowej. Ona to zrobiła. I co, co bardziej, co ciekawsze, udało jej się. Facet powiedział, że życzy sobie trzy miliony franków. To nie była duża suma tak naprawdę. Ona wyszła z tego, ona załatwiła te trzy miliony od Anglików. Anglicy jej dali te trzy miliony franków. Ona z facetowi zapłaciła, następnego dnia faceci byli wolni. To dopiero jest historia. To jest, to jest, ona za to dostała najwyższe odznaczenie angielskie. No, Krystyna Skarbek to kobieta, o której no, pewnie byli wielu innych, o których ja nie słyszałem, ale to jest dopiero odwaga. Ja chylę czoła przed nią i modlę się za nią, bo ona pewnie z Bogiem tak nie do końca była poukładana. W tamtych czasach pewnie ciężko było w ogóle być w czasie wojny, przestrzegać zasad chrześcijaństwa.
No niesamowita historia. Życzę wszystkim mił-, miłego dnia i takiej odwagi życzę nam wszystkim, jak ona miała. O, to jest dopiero historia. Pierwsza u mnie to Maria Magdalena swoją odwagą pod krzyżem, kiedy krzyczeli do niej, ukrzyżują ją za chwilę po, a ona się nie bała. A druga to Krystyna Skarbek. Życzę miłego dnia wszystkim. Powodzenia.